Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zakwas na żurek. Do przygotowania będziemy potrzebowali jedną szklankę mąki żytniej, 3 szklanki przygotowanej letniej wody, 3 ząbki czosnku, 2 listki laurowe, 4 ziarenka ziela angielskiego oraz słoik i ściereczkę do przykrycia lub ręcznik papierowy. Do słoika daję przyprawy, czosnek kroję na mniejsze kawałki, dodaję mąkę, wodę i całość dokładnie mieszam. Składniki możemy wymieszać łyżką lub zakręcić słoik i potrząsać. Następnie słoik obwiązuję ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 5 dni. Po 5 dniach zakwas na żurek nadaje się do przygotowania żurku lub barszczu białego. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło.